W dzisiejszym odcinku wraz z moim przyjacielem Dryfem będziemy rywalizować, kto zarobi więcej na trybie Steal a Brainrot. Daliśmy sobie godzinkę czasu, aby wyłonić prawdziwego zwycięzcę. Dobra, stary, zaczynamy!
No.
A najlepsze jest to, że możemy siebie okradać nawzajem, także będzie, będzie bardzo ciekawie. Ja już zaczynam sobie w ogóle od e, Talpa di Ferro.
Ja już też kupiłem pierwszego P P K V.
Hmm, co by tu kupić? Hmm.
O! Mam, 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 dobra. Jeszcze jedną.
Dobra, Dryfik, Dryfik, oni są moi, oni są moi. Oddaj mi jedną świnię.
Jest, jest, jest.
Nie, Dryfik!
Zostaw ją.
Oddaj mi moją jedną świnię.
Ją. O kurde.
Nie, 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 nie.
Ty czekaj, <laughs> może ją jeszcze odkupię?
Nie, nie, proszę, proszę.
Nie, nie mam pieniędzy.
Jest! Udało się, udało się, udało się.
Nie, dlaczego? Jeszcze się zemszczę za to, nie?
No dobra, ja kupuję Tripi Tropi.
Subuj Blefiq Base. Co tu masz ciekawego w środku?
Słuchaj, nic dla ciebie.
O.
A pokaż mi ty, bo możliwe, że bym był chętny tutaj coś sobie tutaj podeb...
Tak mówisz? To ja ci teraz wezmę tu. O, proszę bardzo.
Dobra, dobra, Dryfik. Rozdzielmy się, każdy robi swoje i za jakiś czas się tutaj tak zbierzemy, zobaczymy kto, kto ma lepiej.
Okej, możemy tak zrobić, no.
Ej, chłop mnie okrada!
Ukraść.
No way!
Dobrze, dobrze, dobrze.
Zamykam bazę, zamykam bazę, bo by mnie już okradli. Ja chcę mojego gangstera futera. Dobra, stać mnie na mojego gangstera futera.
Ci jest. O! Oneka Ambabala Bubu. Jest moja już, dobra. Nie! Gościu mi ją ukradł. Straciłem pięć tysięcy. Nie. Brakuje mi sto dolarów. Nie! Jednego dolara mi brakuje. Daj mi go, daj mi go, proszę. Casto Hippopotamo. Będzie mój.
Mój!
Dobra. Nie mogę go kupić.
Jest, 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 jest. Właśnie ja chciałem jego kupić.
Kurde.
Dryf, dryf, nie kradnij pomysłów.
Jak tam u ciebie z finansami, panie kolego?
No mam więcej od ciebie, ale czy mi się uda ją kupić? Proszę, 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 proszę. Nie, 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 nie. Ale to będzie mocne. Nie, ktoś mi kradnie mojego.
Ale masz chyba bazę otwartą, co?
No nie!
Dzięki. Wiesz, że ja, ja cię w ogóle okradłem, nie?
Ja wiem, że ty mnie okradłeś.
<laughs> Czy ja wziąłem najdroższą rzecz?
Że wiedzą, co ja też chcę zrobić.
Mogę wziąć co innego, ale dobra. I tak jestem na plus, i tak jestem na plus. Ile to masz jeszcze sekund? pięćdziesiąt, dobra.
Spokojnie, to co ja tutaj kupuję. No gościu, takie zakupy teraz zrobione. Jo, mityki. Kurde, jaki fajny mityk.
Gdyby kupił. Dobra, trochę bieda u mnie na razie, ale dobra, no coś tam jest. Nie wiem, no plus u mnie jest taki, że ja jestem na samym początku linii jakby, więc co najlepszego to się tutaj właśnie spełni. Aha.
Nie, admin.
O, jest! Dzięki.
Ty mnie w tym momencie okradłeś!
<laughs>
Okradłeś mnie z moich pieniędzy!
Było przemyślane.
Ej, dobra, ja straciłem trochę teraz dolarków przez ciebie.
Wiedziałem, co mam zrobić. Chyba z dwadzieścia siedem koła, nie? Jest stabilnie, tak ci powiem.
U mnie też jest bardzo stabilnie, ja odzyskałem praktycznie już te pieniądze, których mnie okradłeś.
Ja cię z niczego nie okradłem, ja tylko wykupiłem brain, brainrota, nie? Ja nie umiem mówić brainrota, czekaj.
Dryf, tak się tylko mówi.
Lea.
It's brain rot.
Brainrot.
Dobra, tego biorę. Nie, dryf, dryf, dryf. Jak ty mi go wykupisz?
To jest O P.
Nie!
Uff.
Nie zamknąłeś mnie w bazie. Nie.
Jest, jest.
Stary, weź mnie wypuść.
Ej, co, co ty masz za taktykę, polujesz na moje brainroty tylko?
Nie. Proszę.
Idź się zajmij kupowaniem innych.
Proszę, proszę, weź mnie wypuść, stary.
Nie, stary, stary. Jak mnie zajmie w tym momencie stałem suba, wypuszczam cię.
Wypuść mnie. Ej, bo, ej, bo mi kradną. Proszę, wypuść mnie. Ej, wypuść mnie serio.
Nie, <laughs> stary, nie wypuszczam.
Wypuść mnie.
Dobra, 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 zaufałem ci, masz.
Nie. Proszę, zdążę. Dzięki, Max, dzięki. On zarabia stówę na sekundę. Ej, nie jest taki zły w sumie. O nie, bazę otwartą.
Kurde, nie, nie udało się, nie udało się.
Dobra, dobra. <laughs> No i co?
No way.
O, ale tu ma gościu brainroty u góry. Ej, chcesz mi pomóc?
Nie, Dryfik, ja muszę z tobą rywalizować.
Ale żebyś ty, ty sobie też, wiesz, zgarnął.
Co, robimy akcję, włamujemy się teraz do kogoś do bazy?
No. Czekaj, kradnę mu.
Dobra, on ma faktycznie otwartą, on ma górę całą.
Nie, nie, nie. Kurde, uderzył mnie.
Zmienił serwer gość. Widzę, że idziemy łeb w łeb pomimo wszystko.
Ty masz tam chyba tylko dziesięć koła mniej ode mnie.
<gasps> Czekaj, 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 ale mam okazję. To jest moje, to jest moje.
Co kupujesz? Ej, nie.
To jest moje!
Kurde, mogłem to kupić. No dobra, no trudno.
Przyszło do mnie. Jest! Jest! Globro Fruttiditto.
O, jakaś sowa. Nie, może sobie ją wziąć, nie?
Tak? Ej, dobra, oddaj mi ją.
Tak. Oddam ci, no, oddam ci, oddam ci.
Dzięki.
Oddam ci, stary, no.
Nie.
<laughs> Kurde, dobra.
Ej, ja nie umiem się bić kompletnie z tobą.
Daj mi to, daj mi to, proszę.
Tu masz, tu masz mityka, bierz tego mityka.
Daj mi to. Biorę go. Stary, biorę go, nie? O nie. Nie mam miejsca, abym go wykupił.
Nie.
Dobra, muszę coś posprzedawać teraz.
Kurde. Przepraszam. Ja nie chciałem, to nie, to nie tak jak myślisz.
Co ty zrobiłeś? <laughs> Co ty zrobiłeś?
To nie tak jak myślisz, proszę.
I lepiej uważaj, nie? Dobra, no ty masz powoli więcej kasy ode mnie. To się już troszkę niebezpieczne robi. Dawaj, dawaj, dawaj.
Który, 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 który?
Kradnę mu brybry patapima.
Ej, dobra, ja mu Lionelli Carinelli.
Mam. Chodź tu.
Nie!
Blefiq.
Jest, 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 tak, tak.
Nie. <laughs> Masz go? Nie. Ty, może ja w ogóle sobie kupię jakieś itemki. Tutaj u ziomka Speed Coila na przykład. Dobra, chodź Blefiq, przetestujemy. Musisz tu podejść, dobra, uwaga.
No. O, ja wiem, co to jest. Ja się teraz, ja się teraz czuję, nie wiem gdzie.
Co to robi? Dobra, idę kogoś okraść może. Ej, ona ma mityka. Baza się otwiera za pięćdziesiąt sekund dopiero.
Dzień dobry.
Ej, ktoś mi kradnie.
Ej, nie, ja utknąłem.
Proszę. Trafię się?
Uda mi się, uda mi się, uda mi się, jest, mam.
Nie. Nie. Dobra.
Bombardilo Krokodilo.
O kurde.
Nie wejdziesz, nie wejdziesz, nie wejdziesz, on jest mój. Let's go, widzowie, mityk. Pierwszy mytyk w tym odcinku.
Nie. To mi wziąłeś Bombardiro Krokodilo. Ale to mnie teraz z kasy trochę.
Już trzy miliony zaraz, pozdro, a ty masz cztery miliony. Dryf, dryf, właśnie w tym momencie się odkuwam.
O, tripi tripi, tripi tropi żeś kupił.
Mi z klikiem.
Nie? Zostaw. Nie no, oddaj.
Nie mogę się trafić.
No co?
Nie mogę się trafić, no.
Czemu jej kupić nie mogę, no?
No chyba już masz za mało kasy. Tylko milion. Miałeś chyba cztery, tak? Ej! No zostaw mi ją. Za ile mogę odkupić?
Do mnie idzie, do mnie idzie. Ej, nie, bo mnie będą okradać.
Sigma Boy! Patrz to!
Co? Sigma Boy jest?
No, biorę go. Sigma Boy, nie.
Jaki? Ej, oddawaj mi, to jest mój Sigma Boy.
Oddaj mi go. Czemu?
Widzowie, napiszcie Sigma Boy w komentarzu, jeśli widzicie ten moment filmu.
Szybko, szybko, Glorbo, Glorbo, daj mi.
Grol, Glorbo Frutti Drillo.
Nie. Nie, zostaw.
Oddawaj mi. Jeden jest już mój, drugi też, on chce mieć parę.
On chce mieć parę, mówisz, ale ja, ja chcę mieć pierwszego.
Oddawaj mi go. To oddawaj mi innego brainrota, ja chcę Sigmę. <laughs> Ja chcę Sigmę, proszę cię.
<laughs> Ja go nie kupiłem. A, kupiłem go. Rynek cappuccino też jest mega słaba.
Dobra, Dryfik, chodź, zapraszam cię. Skończyliśmy już naszą, e, nasz pojedynek. No właśnie, po co z pałką?
Mhm.
No i tutaj masz moje wszystkie brainroty. E, niestety jeden mityk, ale tak to same legendy. A Trippy Tropi, co ona tu robi? Ja ją sprzedaję.
W miarę okej, ale myślę, że ja mam więcej tych brainrotów, to zapraszam teraz do mnie.
Dobrze, pójdziemy teraz do ciebie.
Ja jeszcze sobie kasę zbiorę, tu proszę bardzo, możesz teraz wejść. E, no i co ci mogę powiedzieć, nie?
Okej, czyli większość okradniętych ode mnie.
E, nie no, mało co. Większość właśnie kupionych. Typu Bombardiro Crocodilo, nie wiem, Ballerina Cappuccina.
Kupionych.
E, no i tak to wygląda u mnie.
No lepsze masz, lepsze masz, powiem ci, no ale... No dobra, widzowie, sami ocencie w komentarzach, który z nas wygrał, waszym zdaniem, bo jednak można powiedzieć, że byliśmy na równi, widzowie ocenią. I do następnego odcinka, siema.
Siemano.